Witajcie kochani, dzisiaj będzie o róży, otwieraniu serca i miłości. Myślę, że róża tak czy inaczej kojarzy się z miłością, zwłaszcza z tymi romantycznymi aspektami miłości, ale dzisiaj nie do końca o takiej miłości będzie mowa, chociaż trochę też. Jak popatrzymy na płatki róży, na pewno przychodzą nam do głowy takie jakości jak delikatność, subtelność, czułość. I to są właśnie jakości, którymi róża może się z nami podzielić, może nas tego nauczyć, może nas też tą subtelnością, czułością otoczyć trochę tak jak matka. I dzięki temu możemy skontaktować się ze zranieniami w naszym sercu, z tym, co nie pozwala nam otworzyć serca. Zazwyczaj te zranienia powodują, że boimy się bólu, którego być może doświadczyliśmy, czy to w tym życiu, czy w poprzednich życiach, czy też ze względu na jakieś historie rodowe, które gdzieś tam w naszym systemie siedzą i są po prostu w naszym polu. Róża dzięki swojej mądrości, dzięki właśnie tym jakościom otula nas tą subtelnością, taką czułością i stwarza bezpieczne warunki do tego, abyśmy mogli się otworzyć, abyśmy skontaktowali się z tymi zranieniami, pozwolili im wypłynąć i żeby się one po prostu uzdrowiły, uleczyły. A dzięki temu kolejnym etapem jest właśnie większe otwarcie naszego serca, otwarcie się na miłość. To przynosi też większą wolność i oczywiście wiele różnych innych korzyści, których pewnie nie muszę tutaj tłumaczyć. Jeżeli czujesz, że to jest temat, z którym potrzebujesz popracować, zapraszam Cię serdecznie na weekend 26-28 września, weekend z różą, gdzie będziemy pracować właśnie z różą, uczyć się od róży, pomagać, czy róża będzie pomagać nam się uzdrawiać. Będą ceremonie, rytuały, kąpiele w płatkach róży, ognisko, medytacje, joga i dużo, dużo różnych rzeczy. Tutaj będzie po prostu taka pełna imersja w tym świecie róży po to, żeby uczyć się tych jakości.
Delikatność, subtelność, czułość to jest tylko część tego, co może róża zaoferować. W kolejnych dniach będę jeszcze opowiadać o innych jakościach, którymi róża może się z nami podzielić, o tym, czego jeszcze róża może nas nauczyć. Zapraszam Cię do śledzenia. Weekend odbędzie się na Mazurach, w osadzie Agila. Tutaj z tyłu za mną widać część terenów osady. Tam za domkiem jest piękne jezioro. W którymś nagraniu może jeszcze pokażę to jeziorko. Jesteśmy tutaj otoczeni naturą w środku lasu. W promieniu co najmniej 5 hektarów nie ma żadnego sąsiada, więc naprawdę są tu doskonałe warunki do tego, żeby skupić się na sobie, popracować nad sobą, otulić się tą naturą, która wspiera, pomaga to uzdrowienie. Także zapraszam Cię serdecznie.